Prezes Fundacji Pomocy Rodzinie Człowiek w Potrzebie, inicjatorka i założycielka pierwszej w Polsce restauracji, w której panuje zupełna ciemność, a kelnerami są osoby niewidome, Anna Bocheńska. Oraz Magda, osoba niewidoma współpracująca z Anią przy projekcie restauracji. Witam Cię, Aniu, witam Cię, Magdo. Przenieśmy się w świat fantazji. Zamknijmy więc oczy i, i powiedzcie mi, dziewczyny, jaki obraz pojawia się w Waszej głowie, gdy myślicie o idealnym związku. Aniu?
Idealny związek. Cóż, dosyć trudne pytanie. Na pewno związek, który przetrwa wszystkie burze, tak? Bo nie zawsze jest słodko i fajnie. Chciałabym, aby moje małżeństwo, a jestem mężatką, było to, to ostatnie <laughs> moje małżeństwo i tak zakładam, że będzie. Zależy mi na tym, abyśmy się wspierali, żebyśmy razem szli przez również niełatwe sytuacje, bo całkiem fajnie jest, gdy wszystko się układa, gdy są pieniądze i jest dużo wolnego czasu, ale trudniej jest, gdy jest dużo pracy, jeszcze o ironię losu, mało pieniędzy, pojawiają się jakieś e, sytuacje i dla mnie jest ważne to, aby, aby razem to wszystko pokonać, zwycięsko przejść przez życie i e, no i cóż, na koniec, żeby, to, żeby mieć wspaniałego przyjaciela, żeby małżeństwo było przyjaźnią i, i radością też, tak.
Magdo, a co u Ciebie pojawiło się w głowie?
No, Ania powiedziała większość z tego, co ja chciałabym powiedzieć, <laughs> ale powiem to innymi słowami. Że ja przede wszystkim uważam, że y, jeśli związek, to związek małżeński. Y, I dla mnie najpiękniejsze byłoby, i wierzę, że tak będzie, jeśli mój, mój mąż będzie moim przyjacielem, po pierwsze przyjacielem, y, i ta miłość będzie wynikała z tego, że się przyjaźnimy, a nie odwrotnie. Y, żeby to był związek, gdzie jest miejsce na y, wspólne relacje, na relacje małżeńskie, żeby nie było tak, że wszystkie inne rzeczy nam zabierają czas i my nie mamy czasu przebywać ze sobą i budować tej relacji między sobą.
Mhm.
Wtedy wierzę, że też będzie naturalne będzie to, że będzie między nami zaufanie. Mi się zawsze marzyło to, żeby nasz dom był takim ciepłym domem, gdzie ludzie będą, wchodząc tam, będą czuli, że tam jest miłość i że tam jest wyjątkowa atmosfera.
Natomiast zdaję sobie z tego sprawę, że to będzie wymagało pracy, no bo wiadomo, że jeżeli spotykają się dwoje ludzi wychowanych w różnych domach, wnoszą do siebie, wnoszą do tego domu jednego dwa różne światy i ja bym chciała, żeby, znaczy tak łudzę się pewnie, <laughs> ale chciałabym, żeby tak było, żeby ta praca nie była dla nas taką, taką ciężką pracą, tylko żeby nad, nad budowaniem tego małżeństwa, żeby to było e, miejsce, gdzie my chcemy do siebie wracać, my czekamy na siebie, tęsknimy za sobą i, i jeżeli gdziekolwiek się rozstajemy, to, e, to, to na krótki czas, żeby wrócić do siebie, żeby wrócić do siebie jeszcze z większym zapałem i, <clears throat> i miłością.
Słyszałam o inicjatywie Randek w ciemno w restauracji. Aniu, czy mogłabyś coś więcej nam o tym powiedzieć?
<laughs> Tak. Na pewno wszyscy pamiętamy, no nie wiem czy wszyscy, ale większość z nas pamięta program Randka w ciemno, więc u nas nie będzie to w takiej formule teleturniejowej, tylko bardziej swobodnej, tak? Myślimy o tym, żeby umożliwić paniom i panom, którzy poszukują partnerów, do spróbowania się w innych warunkach, do wejścia w ciemno <laughs> w relację z drugą osobą, tak, żeby poznać się w takich warunkach, nie bazując na wyglądzie drugiej osoby, tylko na osobowości, na, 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 na historii tej osoby, na, na pasjach wspólnych, na szukaniu tego, co łączy. I myślę, że to się uda. Na pewno będzie nam miło, jeżeli dołączysz do naszego zespołu, może z koleżankami i coś wspólnie opracujemy i wypromujemy. To na pewno będzie nowatorski projekt.
Tak, myślę, że to będzie taka alternatywa do tak zwanych szybkich randek. Pewnie słyszałyście o tej, o tej inicjatywie. Speed dating polega na tym, żeby jak najszybciej poznać jak najwięcej osób. Myślę, że tutaj konwencja się troszeczkę odwróci. Aniu, na co dzień Twoja praca polega na pomocy innym. Często spotykasz się z problemami, które można by uniknąć, gdyby poprawić komunikację międzyludzką. Jakie najczęstsze błędy w komunikacji kobiet zauważasz?
Mhm. Komunikacja jest bardzo ważna, zdecydowanie. Natomiast problem, jaki dostrzegam w mojej działalności, kiedy na przykład pomagamy jako fundacja matce samotnie wychowującej dziecko, dzieci, często nawet czwórkę <laughs> dzieci, tak? Problem polega na tym, że ludzie zbyt łatwo wchodzą w związki oparte na, na seksie. Robią to zdecydowanie za szybko, często się właśnie kończy niechcianą ciążą. Później cierpią i, o, i ci partnerzy, i, i dzieciaki.
Często to spotyka, spotykam w przypadku kobiet, dziewczyn, które nie miały, nie doświadczyły w rodzinie swojej miłości ojcowskiej, opieki prawdzi-, prawdziwej rodziny. Takie dziewczyny, które nie miały mm, takiego dzieciństwa i dorastania pełnego troski rodziców, bardzo łatwo wchodzą w związki z, powiedzmy to, z byle kim, jak ja to nazywam, tak? Chcą, szukają akceptacji i miłości tam, gdzie nie trzeba. To się kończy bardzo niefajnie, to się kończy takim, taką patologią, tak? Bo dziewczyna raz jest poraniona przez jednego faceta, później szuka szczęścia w ramionach drugiego faceta, tamten znowu ją rani i to jest takie błędne koło, tak? Z jednego związku jest jedno dziecko, z drugiego związku jest drugie dziecko, dzieci nie mają ojców i to jest, to jest straszne, spotykam się z tym bardzo często. I to nie dotyczy tylko i wyłącznie takich biednych osób. To jest też częsty taki obraz osób, które są zamożne, z dobrych rodzin, tak, ale szukają miłości. I nie, nie, nie robią tego, w, robią to zbyt emocjonalnie, wchodząc w, w niewłaściwe relacje, tak, nie, nie bazują na, na przyjaźni, tylko ja niestety nazywam to zaczynanie związku od tyłka strony, tak. Wskakują nawzajem sobie do łóżka i testują się w tej sferze i okazuje się później, że poza tą sferze, sferą nie mają za wiele dla siebie do zaoferowania. I, i jak może coś takiego przetrwać? <laughs> Seks mija w pewnym momencie, tak? Długo by mówić na ten temat, natomiast komunikacja jest niezwykle ważna. To, żeby obie strony się, się słuchały. Słyszałam o twojej, tak.
W ogóle mówiły, tak?
Słyszałam o twojej książce, więc mam nadzieję, że jak najwięcej osób ją przeczyta. Osobiście mogę poradzić to, żeby, żeby wchodząc w związek podejść do tematu profesjonalnie, nazwijmy to, tak? Doedukować się. Niech mężczyzna przeczyta psychologię kobiet, niech mężczyzna przeczyta jakieś pozycje na temat tego, jak rozmawiać z kobietą, jak ona myśli, czego może się spodziewać. W drugą stronę również. Często chyba kobiety nie, nie zapoznają się z tematem tego, jak, jak rozmawiać z mężczyzną, tak? Twoja książka dużo wyjaśnia, prawda? I fajnie, że są takie pozycje, tak? Bo po co się uczyć na cudzych błędach? Fajnie skorzystać z porad kogoś, kto już zdobył tą wiedzę i ma lekkość w przekazaniu tej wiedzy, więc zachęcam do edukacji. No, podejmując jakąś pracę w marketingu, idziemy na studia.
Wchodząc w związek, <laughs> chcemy się uczyć na bieżąco, tak?
Na sobie nawzajem.
Będziemy się testować i co? Rozwalimy jeden związek, drugi. To nie jest fajne w ogóle. Myślę, że należy do tego tematu bardzo ostrożnie podchodzić. Temat związków to nie, to nie są przelewki, tak? To jest poważna sprawa. Tu chodzi o życie, nie tylko osób, które zawierają ten związek, ale w przyszłości dzieci, które są z takiego związku. Naprawdę, nie wiem, powinny być chyba jakieś szkoły, <laughs> które są szkołami, nie wiem, już nawet dla nastolatków, jak należy podchodzić do tematu związków.
Zrobiło się poważnie. Czy w takim razie mogłabyś yy, powiedzieć coś yy, dla pań, jakąś taką radę? Może jakąś anegdotę?
Coś w temacie związku?
Związków.
O, mogę za- teraz ja ci zadam pytanie. E, dlaczego mężczyźni wolą inteligentne kobiety?
Nie wiem. <laughs>
<laughs> Dlatego, że przeciwieństwa się przyciągają.
Dzięki bardzo. Tym akcentem zakończymy dzisiejsze spotkanie. Dzięki Wam serdecznie, dziewczyny, i powodzenia w Waszym projekcie.
Zapraszamy w ciemno na randki.
Na randki w ciemno.